Słynni ukuleliści, część pierwsza. Israel Kamakawiwoʻole to prawdopodobnie pierwszy ukulelista, którego widzieliście. Ten hawajski muzyk, znany też jako Iz, urodził się w Honolulu dwudziestego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Swoją przygodę z ukulele zaczął mając jedenaście lat. Grał wtedy ze swoim bratem Skippym. Będąc nastolatkiem ujawniał już swój muzyczny talent. Gdy występował, wszyscy słuchali go z uwagą. Pod koniec lat siedemdziesiątych wraz z bratem i znajomymi założył grupę The Makaha Sons of Niihau, z którą występował i nagrywał aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Zespół wybił się na fali tak zwanego hawajskiego renesansu, występując na Hawajach i na kontynencie, grając mieszankę tradycyjnej i współczesnej muzyki. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Iz nagrał swój pierwszy album Ka Ano I, na którym znalazł się jego największy przebój, medley Over the Rainbow, What a Wonderful World. Co ciekawe, decyzja o umieszczeniu tego numeru na płycie była podjęta w ostatniej chwili. Do dziś cover piosenki w wykonaniu Łagodnego Olbrzyma jest jedną z najpopularniejszych wersji tego utworu. Wykorzystano go w wielu filmach, chociażby Joe Black, K-Pax, pięćdziesiąt pierwszych Randek czy polskich Listach do M, serialach Chorzy Doktorzy, Ostry Dyżur i Zaginieni oraz w niezliczonej liczbie reklam. Swoją popularność muzyk wykorzystywał, by wspierać prawa Hawajczyków, chociaż nigdy nie był czynnym politykiem. Zwracał uwagę na problem traktowania rdzennych mieszkańców archipelagu jak obywateli drugiej kategorii. Od momentu wcielenia do U S A Hawajczycy stopniowo stawali się mniejszością we własnym kraju. Od młodych lat Iz borykał się z problemami zdrowotnymi. Jako dorosły, mając sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, ważył aż trzysta czterdzieści trzy kilogramy. Otyłość wpływała na liczne dolegliwości związane z sercem i układem oddechowym. Artysta zmarł w szpitalu Queens Medical Center dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku z powodu niewydolności oddechowej. Wyspiarze żegnali Iza z honorami godnymi króla. Jego trumna, wykonana z drewna koa, stanęła w holu budynku stanowego Kapitolu. Flagi opuszczono do połowy masztu. Ten zaszczyt wyjątkowo rzadko spotyka ludzi spoza elity politycznej. Tysiące fanów żegnało muzyka podczas rozsypywania jego prochów w Pacyfiku niedaleko Makua Beach dwunastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku.